Zachęciło oraz zmotywowało e, do rozpoczęcia nauki w Topolówce?
Przede wszystkim pozytywna opinia na temat szkoły oraz umowa zawarta z
Co Cię zachęciło do wybrania akurat Topolówki oraz dołączenia na profil MatGeo?
Rozszerzenia na profilu MatGeo dają bardzo duże możliwości na znalezienie dobrej i wysokopłatnej pracy.
Powiedzieć, aby zachęcić uczniów szkoły podstawowej do dołączenia do naszej szkoły.
Na pewno jest tutaj wspaniała atmosfera, ludzie są naprawdę cudowni, nauczyciele są wyrozumiali i można tu trafić na ludzi, którzy naprawdę chcą robić coś w przyszłości i również mają swoje własne zainteresowania. Nasza szkoła również daje nam możliwości do rozwijania naszych pasji i zainteresowań. Nauczyciele również zawsze są w tym stanie pomóc i otrzymujemy bardzo dużo wsparcia.
Co motywującego możesz powiedzieć przyszłym MatGeo, dlaczego powinni wybrać naszą szkołę?
No to na pewno, kiedy będą potrzebowali pomocy, mogą się zwrócić do nauczycieli w naszej szkole i taką pomoc otrzymają.
Okej. I co według Ciebie wyróżnia akurat naszą klasę MatGeo od innych szkół?
Nasza klasa w naszej szkole jest wspierana przez S G H, Szkołę Główną Handlową w Warszawie, która daje nam również wiele możliwości, na przykład jak webinaria związane z ekonomią, każdy ma różny temat, zawsze można wybrać i są naprawdę interesujące.
Co według Pani wyróżnia akurat naszą klasę MatGeo od pozostałych?
Przede wszystkim fantastyczni uczniowie, którzy są moim zdaniem najbardziej wyluzowani z wszystkich uczniów Topolówki. To, że możemy dużo czasu spędzać na świeżym powietrzu, wyjeżdżać na badania terenowe, spotykać się w trochę innym otoczeniu niż tylko szkolna ławka.